Siemano, dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda taki mój dzień, dzień z życia młodego przedsiębiorcy. Prowadzę kilka firm, więc jest trochę obowiązków. Wczoraj akurat miałem live'y do późnych godzin, więc środa jest zawsze tak zwanym dniem kapcia, bo jestem po prostu zmęczony. Gdzieś tam od dziewiętnastej do dwudziestej drugiej trzydzieści byłem cały czas na live'ie. To też środy są trochę bardziej chillowe i wtedy robię takie rzeczy bardziej organizacyjne albo jakieś sprawy do pozałatwiania, które nie wymagają w stu procentach skupienia. Wstałem koło godziny siódmej. Myślę, że ogarniemy podstawowe rzeczy przy kompie. Jedziemy dzisiaj do serwisu Audi na serwis olejowy plus reklamację. Powiem o tym później. No i ogarniamy się przy kompie i zaraz będziemy ruszać. Generalnie pracuję zawsze w dziewięćdziesięciu procentach z domu, to mam takie swoje małe stanowisko. W zasadzie biuro po prostu mam zrobione w domu, stąd też prowadzę live'y i wszystkie działania, ale lubię się gdzieś tam przemieszczać też czasami po salonie z laptopem, żeby cały dzień nie siedzieć w jednym miejscu. Zanim nie wstanę, to prezes zawsze pilnuje miejsca. trzy kilo diabła. Teraz tak, zwykle mam kilka takich rutynowych czynności. Zaczynam od sprawdzenia skrzynki mailowej, działamy z klientami od importu, sprawdzamy statusy ich paczek, dostaw, później wpadniemy sobie na grupkę mentoringową, sprawdzimy, co się dzieje u kursantów, sprawdzamy rzeczy bieżące, później kampanie reklamowe na Facebooku, szybki check sklepów internetowych, jak śmigają ostatnie dni i zwykle dzień poprzedni, i później siadam do takiej roboty, działam na rozpisane taski, wyłączam telefon i skupiam się maksymalnie, żeby jak najwięcej przepchnąć tematów. No i zaczynam od przeglądania kont reklamowych na Facebooku. Mam ich kilka, więc loguję się na każde konto nie po kolei, zmieniam to kolejnością, bo Facebook we mnie wytworzył choroby psychiczne względem banowania kont, to też każdy na innej przeglądarce i tak dalej, i tak dalej, na różnych kontach, z różnych wiadomych przyczyn. I zaraz zobaczymy sobie jeszcze jak statystyki sklepu. Kampanie działają dość stabilnie. Po nowym roku rozpędzamy się na spokojnie, zobaczymy, jak to będzie oddawało. Sprawdzam sobie również sklepy internetowe działające ze mną we współpracy. Patrzę, co się działo gdzieś tam wczoraj. Patrzę jeden sklep i loguję się na drugi. Tutaj dzisiaj trochę gorzej, ale jest dopiero około dziewiątej, więc ma też co patrzeć o tej godzinie na statystyki. Wczoraj dość stabilnie. Kontaktuję się z resztą osób, które prowadzą do mnie sklepy, czy to przez Messengera, przez Discorda i omawiamy sobie bieżącą sytuację i jakie podejmujemy kolejne kroki. Dalej wpadam sobie na Baselinkera, też obczaić, co się tutaj dzieje po różnych kontach i możemy przejść do sprawdzania wiadomości od klientów gdzieś tam z importu i sprawdzić statusy, kiedy nasze importy z towarem również dotrą. Lecimy na serwis do Audi, na serwis pierwszy olejowy. Pierwszy olejowy oczywiście A S O, bo tak to już dwa robiłem. Mam swój olej, bo mam gdzieś tam maksymalne zniżki, więc no po prostu jestem Januszem. No a tak serio to po prostu wychodzi kilka stów taniej, no to bez sensu tam przepłacać, jak można przyjechać ze swoim. Pakujemy się i też miałem farta, bo dzisiaj jest akurat sprzątanie hali garażowej. Akurat wyjeżdżam, więc idealnie będzie czysto. Okej, mówiłem, że nie tylko serwis, ale reklamacja, no bo zgłosiłem to, że na przykład, nie wiem, zapada światło. Ten uchwyt, on wraca cały czas na przykład, plus głośniki, głośnik kierowcy przy mocnych basach e, pierdzi, więc no zobaczymy, co, czy to uznają, czy będą to robić, ale wiem, że to w tym modelu się po prostu notorycznie dzieje, więc mam nadzieję, że to po prostu ogarną. Auto ma dwadzieścia dwa tysiące przebiegu, niecałe. To jest pierwszy serwis olejowy, więc no wiadomo, że jeżeli będziemy tak zmieniać olej w samochodzie, to za długo on nie pojeździ. I mimo tego, że ja zazwyczaj nie mam samochodów długo, bo mi się po prostu nudzą. Zazwyczaj maksymalnie auta miałem, nie wiem, półtorej roku, tego właśnie mam już półtorej roku i gdzieś tam zmieniam, bo sobie lubię popróbować różne. No to i tak dbam po prostu od samego początku, wymieniłem na dwa tysiące, później na dwanaście i teraz jest dwadzieścia dwa prawie, więc idealnie. Załatwimy od razu ten serwis olejowy w A S O. A tak ogólnie no to nie wiem, nie mam jakichś super zastrzeżeń do tej S trójki. Spoko jest to auto na daily. Chciałem kupić R S trójkę, ale też nie tylko ja jeżdżę tym autem, więc musi być w miarę też cywilne i takie po prostu do jeżdżenia na zakupy. Natomiast nie wiem, może coś będę zmieniał w tym roku, zobaczymy. Też jakoś mi się specjalnie nie pali. Ja też już trochę motoryzacyjnie jakby wyluzowałem, w sensie jakby spoko, ja tam na pewno będę zmieniał te auta i sobie kupował tam, co mi się podoba, no ale nie mam jakiegoś tam super ciśnienia, wszystko mam, co mi jest gdzieś tam potrzebne i to na daily, i Nissana do polatania, może coś na tor, jakąś B M K, bo ostatnio byliśmy i mega się spodobało, może to będzie gdzieś tam fajny sposób, no bo jednak na tym torze można się fajnie wyszaleć, polatać, a na daily wtedy niekoniecznie w sumie musi być coś tam niesamowitego pod względem mocy, może bardziej coś wygodnego, na przykład w S trójce głównie mnie to mm, takie mam zarzuty do S trójki, no ogólnie to jest kompletne auto na daily. Jak dasz mu, to jedzie, jakby spoko jest przyspieszenie i tak dalej, ma cztery na cztery, można się nim załadować, też na weekend dla mnie jest wystarczająco przestrzeni, multimedia, wszystko jest nowe, ok, wiadomo, więc jest spoko, ale w trasie uważam, że jest po prostu głośno. Wiadomo, że to jest ten segment, gdzie no nie mogę oczekiwać nie wiadomo czego, no ale jak się jedzie sto trzydzieści, sto czterdzieści, no to te szumy są, no już są jakimś tam dyskomfortem. Miałem kiedyś Jaguara takiego tam z dwa tysiące jedenastego roku, X F-a, i to była, no dosłownie to była najlepsza taka stara limuzyna, jaką miałem. Ono było tak wygłuszone, tam chyba były jakieś w ogóle podwójne szyby, że jazda w tym w trasie, no to była naprawdę czysta przyjemność. Ja tym wtedy robiłem sporo kilometrów na trasach, no to wam powiem, że mega to wychodziło, bo kiedyś właśnie jak, e, miałem te firmy usługowe, to mieliśmy w kilku lokalizacjach w Polsce, trzeba było czasem gdzieś pojechać do innego miasta. Ja wtedy też tam miałem jedną sprawę, to jeździłem często do lekarza takiego jednego do innego miasta i miło wspominam, e, ten czas, e, podróży właśnie ze względu na ten samochód, bo mega fajnie się nim jeździło. Tam był trzylitrowy diesel na biturbo, to po prostu płynęło w trasie. To było chyba najwygodniejsze właśnie auto, jakie miałem. A jeździłem i nowymi X pięć i tak dalej, no i wiadomo, że to jest nowe, wypasione i w ogóle super, no ale tam te fotele też była prawdziwa skóra, a nie ekoskóra albo coś, co przypomina w jakiś sposób, imituje tą skórę, więc no mega spoko to było auto. Miałem też B M K F dziesięć dla porównania i ogólnie była takim moim zdaniem lepszym samochodem niż Jaguar ten X F, bo powiedzmy był jakiś tam podobny segment, ale Jaguar był wygodniejszy. I B M K była taka, wiadomo, bardziej pod kierowcę, Jaguar był trochę bardziej taki rozlazły, ale jeżeli chodzi o wygodę, no to było to top auto, jakie po prostu gdzieś tam wtedy miałem. Wbijamy, zobaczymy, może mają jakieś fajne tutaj samochody. Taką mógłbym wziąć.
A tu właśnie wyszedł, to jest ta sama buda, tylko R S trójka i wyszedł właśnie lifting. I tam zmienili kilka rzeczy. We S trójce też zrobili lifta małego. Też fajnie na plus to wyszło. Dodali trochę mocy, plus z napędem coś zrobili ciekawego z tego co pamiętam, więc no i są inne trochę zderzaki. Myślę, że spoko, natomiast paskudnie wygląda ta nowa kierownica moim zdaniem. Mega dziwnie to siedzi. Tutaj hatchback dla porównania, ale to moim zdaniem nie wygląda w ogóle. My już sobie siedzimy i będziemy sobie trochę działać, nie?
Tak jest, słuchajcie, kanapeczka, jalapeno, nachosy i chorizo.
Mocne kombo na śniadanie. Po treningu.
Dobra jest. Dobra, po treningu zrobione elegancko wejdzie.
No i dobra, autko odebrane, olej zmieniony, to naprawią, mają wymienić za tydzień się umówiłem. I też zdiagnozowali, że sobie pierdzi. Chyba coś mówili o tych, że to w ogóle to jest. Dlatego puka. No więc będzie naprawione, za tydzień sobie przyjedziemy. I co? Wracamy sobie na chatę, ja sobie jeszcze trochę popracuję, jest prawie trzynasta, więc zaraz wyjdę z psem, zjem coś i jeszcze sobie trochę posiedzę na kompie. Zobaczymy, czy dzisiaj może trening wleci jeszcze. Tak jak mówiłem wcześniej, dzisiaj się tak złożyło, że akurat jest mycie hali garażowej. No i elegancko, bo ja zawsze mam to w nosie i nigdzie nie wyjeżdżam, ale już było tak brudno. Eee, no bo nie mam gdzie przeparkować auto, to jest wszędzie, nie ma, nie ma w ogóle gdzie zaparkować na osiedlu i jest przypał z tego powodu. Więc akurat idealnie się złożyło, aż się nie spodziewałem, to się rzadko zdarza, byłem zadowolony, że akurat dzisiaj jest serwis, bo akurat się udało tak złapać. Ja już się też obudziłem, wróciłem do żywych, także już jest elegancko. Poranek był trochę szorstki, ale teraz sobie trochę popracuję, później jeszcze zrobię szybkiego kola i myślę, że dzisiaj zaliczę sobie trening, bo będę wyjeżdżał w czwartek na trzy cztery, nie, na trzy dni w sumie, żeby to załatwić przed wyjazdem. Na wyjazdu też, na wyjeździe też jeden trening jeszcze wcisnę, do jeziorka wskoczymy też, a to w weekend. A no i wieczorem się z ziomkiem ustawiłem się dawno z nim nie widziałem, więc pewnie jakąś kolację sobie polecimy zjeść coś na mieście, zobaczymy jeszcze. No i siadam sobie teraz trochę jeszcze spraw tutaj bieżących poogarniać. No i dobra, ogólnie trochę popracowałem, jest koło siedemnastej. Zrobiłem kola, zrobiłem wszystko co miałem, lecę na siłkę, wcześniej myję furę, bo jest już mega uwalona. No i nie zawsze ten dzień tak fajnie wygląda, ale zwykle w środę staram się trochę odpocząć, no bo wtorki siedzę właśnie dłużej, tak jak mówiłem. Dobra, dzisiaj w miarę szybki trening. Myślę, że zrobimy sobie kilka takich ćwiczeń siłowych. No w sumie głównie mamy treningi takie siłowe, plus boks, ale dzisiaj właśnie siłka. Wczoraj też byłem, ale będę wyjeżdżał, więc żeby nam się to fajnie spięło w tym tygodniu. Dobra, zrobimy sobie dzisiaj plecy w sumie polone, więc zaczniemy od e, ciągania z ciężarem.
Hit the ground and it go off, yeah. Hit the ground and it go off, yeah. I can't take no loss, yeah. I don't even know what it costs, yeah. I hit the ground and it go off, yeah. Hit the ground and it go off, yeah, yeah. Run it, run it, ooh. I really feel it's my time, think it's my Year, yeah, yeah. I really feel it's my time, think it's my year, yeah, yeah. I really feel it's my time, think it's my year, yeah, yeah. I really feel it's my time, think it's my been ready. Used to hold myself back, my self-esteem been petty. Gotta keep on chugging, ran through everything in front of me. Might smoke been heavy, got a whole agenda. Can't inspire to get ahead, so bump that, it's no surrender. Got a dollar flipped up. I'm trying to get it an F T to get them when they hand in crypto. Learn how to fix that. I don't really hold out of books, but I'ma learn how to fix that. Some opportunities that never come unless you paying attention, so no, I can't miss that. Moving. M V P, I got the record.
Ogólnie tak, przez te całe vlogowanie zapomniałem kupić biletu, ale na szczęście nie dostałem mandatu. Zresztą to jest ten parking taki, nie wiem, ale prywatny, więc chyba tego też nawet nie trzeba płacić, no ale ja wolę tam nie robić takich rzeczy. Generalnie trening zrobiony. Nie nagrywałem wam wszystkich ćwiczeń, no bo tam nie chciałem nagrywać ludzi, ja zresztą też myślę, że to nie jest jakieś super interesujące. Wszedłem sobie na saunę, więc mega. Ogólnie to jest taki secret spot ta siłownia, ale mam coraz większe zarzuty. Ja odkryłem półtora roku temu i to jest siłownia połączona z kliniką i z restauracją, gdzie nie chodził praktycznie nikt. Ja tu potrafiłem przyjść na trening o siedemnastej i trenerzy personalnie sobie grali w bierki, nie? No to przenośne, jakby nie grali, ale dosłownie nie, nie mają co robić. I karnet ok, jest droższy, tam teraz kosztuje jakieś trzy i pół stówy miesięcznie. Powiecie, dobra, drogo, ale gwarantuję, że jakbyście tu przyszli na dzień próbny, jest bardzo duża szansa, żebyście zostali. Bo jest tak, zniżka na restaurację, restauracja jest zajebista, jest klinika w środku, no ja nie korzystałem. W cenie karnetu są badania krwi raz na pół roku, też chyba konsultacja z dietetykiem. Ci trenerzy też są tam jakby, jak ktoś potrzebuje, mega pomocni, więc zajebiście. Wszystko jest na tej siłowni, hantle mogły być większe, bo są trzydzieści maksymalnie, więc ktoś tam coś dźwiga, to trochę mało, ale zawsze sobie można jakoś tam poradzić. Ja już też nie robię jakichś hardkorowych treningów, bardziej dla sportu, dla zdrowia i tam nie było naprawdę nikogo, ale później się zaczęło. Wprowadzili dopłatę z multisportem piętnaście złotych, od tego się zaczęło. No i już wiecie, tak jak, a no i co, zapomniałem powiedzieć, jest sauna, są dwie sauny, jest sauna z lodem, można sobie kulkę z lodu zrobić, są prysznice jakieś tam zimne, gorące, z jakimiś tam muzyką i tak dalej, jest mały basen, jest jakieś tam tepidarium, jakaś ścianka z solą i tak dalej, no full, full wypad. Ogólnie zajebiste miejsce, żeby sobie właśnie wychillować, cały dzień w robocie, wbijasz tam na dwie trzy godziny i naprawdę mega miejsce, że je odkryłem, ale pojawiły się właśnie dopłaty do multisportów, no to już się zaczęło, to już zacząłem zauważać to, a to nie jest ciężko zauważyć, to stopniowo przybywało ludzi, no i się zaczęły, wiecie, yy, ci z plecaszkami takimi tu, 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 tu i w saunie, nie? Wiecie, w saunie ogólnie dobrze jest sobie odpocząć, się raczej w saunie nie gada i siedzą dwaj, no Darek, ja mam deadline na coś tam, kurwa i tak dalej, no i tak się zaczęło i zaczęli przychodzić już ludzie z dupy, ale jeszcze było okej. No i teraz po nowym roku wiadomo, co się dzieje, mam nadzieję, że to minie, bo no dzisiaj to mi się tak średnio. Tutaj dużo było dzisiaj ludzi, jak na tą siłownię. To zazwyczaj serio potrafi być trzy cztery osoby o tej godzinie, jest osiemnasta trzydzieści, osiemnasta czterdzieści. No ale dobra, no spokojnie, styczeń, ja tym wszystkim sezonowcom jeszcze daję miesiąc, dwa, im się już odechce, tak jak wszystkim ludziom. Nie stwierdzą, że siłownia nie działa, tak samo jak biznes, sklepy internetowe, wszyscy to oszuści, dietetycy i tak dalej, bo miesiąc trzeba mieć efekty. Więc nadal tutaj pozostawię ją sekretną, żeby tutaj kurde się nie pojawiało coraz więcej ludzi, ale mega miejscowo, naprawdę pierwsza coś takiego w ogóle w Polsce e, widzę, mimo że kosztuje więcej, no to jestem w tym miejscu ogólnie zakochany.
No, nawet jakoś się umył w sumie dzięki temu pewnie, że mam tą powłokę nałożoną. Nie pamiętam, jak ona się nazywała, bo to nie była ceramika, tylko nie grafenowa, nie pamiętam nazwy dokładnie. Ale w każdym razie spoko. Ja lecę ogólnie, lecę teraz z ziomeczkiem spotkać, zrobiłem sobie małą przerwę po siłowni, wbiłem trochę na telefon, podpisywałem wszędzie, gdzie trzeba, odpisałem na wszystkie maile, sprawdziłem, co się dzieje na sklepach. No i lecę z ziomalem się jeszcze spotkać, coś zjeść, pewnie wieczorem sobie jeszcze laptopa na kanapę wezmę i tyle. Ogólnie chciałem Nissana wziąć Nismo na przejażdżkę, ale stwierdziłem, że jest mokro, posolone, bo przed chwilą były śniegi i tak dalej, bez sensu tam tą budę moczyć. On sobie stoi na zimę ładnie, ale pogoda jest taka przyzwoita, jest dość sucho i jak sobie rozkminiam, to w sumie chyba deszcz padał, więc też to w miarę zmył. No ale już trudno, polecimy sobie audiczkiem. Dobra, pojedzone, lecę na chatę z powrotem. Wróciłem sobie jeszcze na chatę, patrzę, co się dzieje na sklepach. Net profit ładny, cztery tysiące dzisiaj. Rozbity termometr rtęci, w ogóle dzisiaj rozbiłem na chacie i <laughs> musiałem przeczytać, co tam trzeba jakoś to specjalnie posprzątać. No i tyle było na dzisiaj. W sumie tak wyglądał dzisiaj mój dzień. Nie każdy tak wygląda, jak wcześniej mówiłem, ale środy są takimi luźniackimi dniami, więc co? Widzimy się w następnym materiale. Siemano.